Kasiu, oglądając Twoją kolekcję, odniosłam takie wrażenie, że w przyszłym sezonie będziemy mieć prawdziwą polską złotą jesień i bardzo ciepłą zimę. Powiedz, czym zainspirowałaś się przy przygotowaniu swojej kolekcji?
No na pewno zainspirowałam się polską jesienią. Oczywiście to był taki właściwie główny motyw i od tego wyszłam. No, nie ukrywam, że troszeczkę pojechałam dalej, bo pojechałam do Florencji, jeszcze i do Londynu <laughs> z tej Polski. I tak naprawdę początek to jest Londyn, te szare płaszczyki przypominające taki monumentalny szary Londyn. Później kolekcja zmienia się troszeczkę w takie cieplejsze kolory, to jest ta cieplejsza Florencja. Później już idą takie mocniejsze barwy i wśród nich jest właśnie ta barwa pomarańczu, która była tą główną inspiracją złotej polskiej jesieni. Stąd moje korzenie, więc to oczywiste, że polskość zawsze w moich kolekcjach się będzie przejawiała, chociażby małymi akcentami.
Opowiedz mi jeszcze proszę w takim razie o konstrukcji, była bardzo ciekawa.
Najsilniejszym produktem, powiedziałabym, to są płaszcze, nie ukrywam. Zresztą ja wolę robić kolekcje jesienno-zimowe, ponieważ one wymagają od projektanta krawiectwa takiego ciężkiego, które ja naprawdę bardzo lubię. Te płaszcze zrobiły furorę teraz w Nowym Jorku i z kolejnymi pokazami utwierdzam się, że to jest jednak ta mocna strona.
Kasiu, ale płaszcze podziurawiłaś.
Tak, <laughs> tak. Ja lubię strasznie. Lubię tak bawić się formą. Niektórzy uważają, że jak można mieć dziurę z tyłu. Uważam, że można. Myślę, że to jest fajne, to jest zabawa. Wiadomo, że część osób się w tą zabawę ze mną pobawi, a część oczywiście pójdzie w bardziej taką użyteczną drogę, ale tak naprawdę ja bardzo lubię. Ja myślę, że może być więcej dziur nawet w przyszłej kolekcji. Chociaż wydawało mi się, że właśnie będzie miało mniejsze wzięcie, a jednak jest troszeczkę odwrotnie. Jeden z lepszych produktów, który się sprzedaje.
Pojawiły się też futerka.
Tak, tak, zdecydowanie. Te wszystkie skórzane rzeczy, paseczki, buty, to jest właśnie Florencja. Tam jest cała produkcja skór, futer. Nazwa kolekcji to Time Machine, ponieważ mamy printy wykorzystane z lat 20., Londyn lat 20., mamy rozkloszowane sukieneczki lata 40. Tak naprawdę to jest wszystko 100% jedwab. Myśmy to podłożyli na płótnie, no i stąd też taki efekt rozkloszowanych sukienek. Także kolekcja też się spodobała bardzo i w Emiratach Arabskich. To wszystko praktycznie jedzie teraz do Emiratów Arabskich.
Twojemu pokazowi towarzyszył występ zespołu.
Tak, z Marcinem Kleiberem pracujemy już od początku, tak naprawdę od mojego pierwszego pokazu w Londynie. Na Marcina zawsze mogę liczyć, ponieważ się przyjaźnimy już od lat i z przyjemnością się pracuje. Muzyka, którą robię, jest bardzo subtelna i to się super nam sprawdza na pokazach. No i niesamowite to było, że oni mogli wreszcie zagrać na żywo. Nie zdarzyło się to ani w Nowym Jorku, ani w Londynie, ale zdarzyło się to w Łodzi. Jestem niesamowicie wdzięczna Polskiemu Tygodniowi Mody za to zaproszenie.